Witam Was serdecznie w kolejnym materiale z serii New Releases na Amazon, w którym to omawiamy sobie produkty, y, które zostały wydane do trzydziestu dni wstecz, czyli bardzo młode produkty. Natomiast te produkty już załapały uwagę kupujących, już mają bardzo dobre rankingi B S R, już się bardzo dobrze na tym Amazonie sprzedają. W związku z tym możemy zaczerpnąć inspiracji właśnie z tych produktów dla siebie, dla swoich przyszłych produktów na Amazon K D P. Żeby nie przedłużać, przechodzimy do pierwszego produktu, który dla Was znalazłem, a jest to My Lifelong Calendar of Important Dates and Special Events, czyli taki mm, kalendarz, w którym wpisuje się jakieś ważne wydarzenia dla nas, e, ważne daty i tak dalej. E, tutaj mamy wydanie trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, czyli trzy tygodnie temu. Jest to wersja hardcover, czyli twarda oprawa. E, wnętrze tego produktu, mm, jak możemy zauważyć, tutaj jest bardzo, bardzo proste. Jest to zwykły taki kalendarz do wypełnienia, e, podzielony na miesiące, na dni. Tutaj wpisane są różnego rodzaju wydarzenia, właśnie jak jakieś rocznice, urodziny, e, specjalne inne wydarzenia, które możemy sobie tutaj indywidualnie wpisać. I tak, ranking B S R tego produktu to jest dziewięćdziesiąt trzy tysiące dziewięćset, sto pięćdziesiąt stron, e, i sprzedaje się bardzo, bardzo regularnie od samego początku. Przechodzimy do produktu numer dwa. Mother's Day Gifts, czyli prezent na Dzień Matki. Mom, I want to hear your story, czyli mamo, chciałbym usłyszeć Twoją historię. I to jest bardzo, bardzo prosty produkt, z którym poradzi sobie nawet początkująca osoba na Amazon K D P. Może to być naprawdę pierwszy Wasz produkt na Amazon K D P. Zanim przejdziemy do wnętrza, które jest bardzo, bardzo mm, prostym wnętrzem do wykonania, nawet w Canvie, zobaczcie sobie, że ten produkt ma już dwie łatki bestsellera w dwóch kategoriach, a jego pozycja B S R to jest tysiąc sto sześćdziesiąt sześć, tylko sto stron. Jest to produkt zdecydowanie low content, wpadający nawet w no content. Zobaczmy sobie, jak to wygląda w środku. Oczywiście, y, to jest prezent na Dzień Matki, więc nisza sezonowa, mm, ale warto się zainteresować również i takimi. Y, tu mamy jakiś cytat. Motherhood, all love begins and ends there. Ok, mamy pustą stronę. Y, Place for your picture from today, czyli tutaj jakieś zdjęcie można sobie wkleić. Mamy, y, to drzewo genealogiczne, bardzo uproszczone, y, proste drzewo genealogiczne. Mm, about you, what is your full name, y, how old are you, where do you live? Takie podstawowe pytania właśnie do waszej mamy. Z tym, że tutaj nie musicie tworzyć produktu, mm, tylko dla mam. Mo-, mogą to być produkty dla ojca, dla dziadka, dla babci, dla syna, dla córki, dla cioci, mm, dla, nie wiem, wujka wędkarza, dla, y, dla cioci krawcowej. Naprawdę tutaj możecie wymyśleć przeróżne grupy docelowe dla takiego produktu na prezent.
Ok, mamy na każdej stronie inne pytanie i na to pytanie tutaj należy odpowiedzieć w takiej właśnie formie troszkę rozszerzonej. Prosty produkt, sami przyznacie, a sprzedaje się już w tym momencie bardzo, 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 bardzo dobrze. Bardzo fajnie zrobiony tytuł z podtytułem opisujący ten produkt. Best Mother Day Gift mamy w opisie i A plus zrobiony też ciekawie, dlatego że mamy tutaj takie lifestyle'owe zdjęcie, jak ten produkt wygląda, trzymany w rękach właśnie u kobiety, która być może jest właśnie matką, której ten prezent został podarowany. Tutaj jest krótki opis tego i pod każdym takim zdjęciem też jest króciutki opis tego, jak ten produkt wygląda. Tutaj mamy pokazane, że można go podarować po prostu jako prezent. Fajnie zrobiony A plus, bardzo, bardzo ciekawy produkt. I też zwróciłbym uwagę tutaj na okładkę, która nie jest może kolorowa, wyrazista, eye-catching, ale jest taka bardzo elegancka. Ten złoty kolor tutaj o tej elegancji mocno świadczy. Przechodzimy do kolejnego produktu. A is for Bee. I tutaj bardzo też ciekawy produkt, też w wersji hardcover, wydany będzie trzydziestego pierwszego maja. Dopiero teraz jest przed sprzedaż tego produktu za szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dolara. I tutaj ten produkt jest trochę taki fajny, bo przewrotny. To jest Alphabet Book in Translation, czyli tutaj mamy w opisie what letter does the word B start with? If you said B, you're right in English, but in many, many languages it actually starts with A. I tutaj to jest fajnie rozwiązane, bardzo taki produkt trochę inny. Niestety tu do środka zajrzeć nie możemy, z tego co pamiętam, tak, nie możemy zajrzeć do środka, zobaczyć, jak to wygląda. Tutaj A plus też nie ma, ale produkt na pewno bardzo przemyślany, z pomysłem zrobiony. Zobaczmy sobie to wideo, czy tutaj ta pani nam coś pokaże w tym wnętrzu. To jest taki produkt, gdzie musimy sobie zdrapywać z tego czarnego pola, czyli nie jest to szkicownik, a jest to taka zdrapywanka. Bardzo, bardzo fajny produkt, natomiast nie możemy go oczywiście opublikować przez K D P, jest to niemożliwe. O tym przyznam, nie wiedziałem, nie patrzyłem tego filmu, nie widziałem, jak on wygląda w środku. Myślałem, że jest to coś innego, natomiast na pewno produkt mega, mega ciekawy. Dla nas niestety niedostępny, ale coś tutaj może wnieść nam do inspiracji przy tworzeniu własnych produktów. Tutaj ranking też jest świetny, bo jest pięć tysięcy siedemset dwadzieścia siedem i trzy razy bestseller. czterdzieści stron ma tylko ta książka. Zamówiłbym sobie ją nawet, żeby sprawdzić, jak to wygląda w środku, na czym ona polega. Dobrze, przechodzimy dalej. Monster Truck Coloring Book for Kids, czyli zwykła kolorowanka dla dzieci, wydana dziewiątego kwietnia. Kolorowanka przedstawiająca, przedstawiająca właśnie Monster Trucki, czyli takie potężne, potężne auta Jak tutaj możemy zauważyć, auta, które biorą udział w różnego rodzaju zawodach właśnie Monster Trucków. Pewnie znacie temat. Tutaj mamy A plus, bardzo zrobiony tak lakonicznie, ale wystarczająco jak dla kolorowanki. Nie szkoda, że nie ma pokazanej książki, ogólnie jest tylko wnętrze, ale pozycja B S R dwadzieścia jeden tysięcy pięćset pięćdziesiąt siedem i tutaj też mamy wideo, możemy zobaczyć, jak wygląda ten produkt właśnie na żywo już i polecam Wam serdecznie, każdemu, kto wyda swoje pierwsze pozycje na Amazon K D P, zakupić sobie kopię autora, żebyście podtrzymali w ręku ten swój produkt, bo to jest całkiem inne wrażenie niż tylko obserwowanie go tutaj wirtualnie na Amazonie. Przechodzimy dalej. Następna kolorowanka Horse Coloring Book i to jest książeczka, kolorowanka na bazie mandali, czyli nieco skomplikowana kolorowanka. Tutaj oczywiście to nie jest dla dzieci, ta kolorowanka jest bardziej dla młodzieży, dla dzieci może w wieku trochę już starszym, trzynaście czternaście lat. Tu jest napisane, że dla dziewczyn od ośmiu do dwunastu lat, no być może też. Natomiast mandale ja bym kierował do osób trochę starszych. Pozycja B S R dwadzieścia trzy tysiące, więc też bardzo dobra. Produkt wydany trzeciego kwietnia tego roku kosztuje tylko pięć dolarów. Następna kolorowanka, tutaj ona wyróżnia się formatem, bo jak widzicie jest to kwadrat. Nature Mandalas Coloring Meditation i dziewiętnaście dwadzieścia dwa dolara kosztuje ten produkt, wydany trzydziestego pierwszego marca tego roku, więc jest bardzo, bardzo drogi jak na paperbacka. Mamy tutaj pozycję B S R pięćdziesiąt sześć tysięcy, czyli jest kupowany ten produkt bardzo, bardzo regularnie. Jak widzimy wewnątrz tego produktu to jest po prostu mandala, z tym, że tutaj taka wieloelementowa, bardziej skomplikowana, bardziej złożona, więc nie jest to produkt raczej dla dzieci. I o tematyce jest to właśnie takiej natury różnych owadów, różnych zwierząt właśnie w otoczeniu, w otoczeniu tutaj tych roślin. Ok, przechodzimy dalej. Pamiętajcie, że to dziewiętnaście dwadzieścia dwa kosztuje aż dolara. Niestety nie wiemy, ile to ma stron, bo tutaj nie mamy tego wyszczególnionego. Przechodzimy dalej. Mamy kolejną kolorowankę również w formie mandali, ale tematyka tutaj jest celtycka. Też widzicie, można się wyróżnić nawet w obrębie kolorowanek, które zawierają jakby mandale. W obrębie samych już mandali też możemy wyróżnić się tutaj tematem. To jest bardzo fajnie zrobiony produkt. Ten autor w ogóle ma bardzo wiele takich produktów typu mandale. Polecam Wam sobie sprawdzić. To jest Sahin Sachdeva.
Możemy sobie wejść tutaj na jego profil i zobaczycie, jakie on ma produkty. Ja na końcu tego materiału pokażę Wam też innego autora, który może być dla Was też inspiracją, jeśli chodzi o tworzenie serii produktów. Tutaj pan Sahin właśnie, jak widzicie, ma bardzo, bardzo wiele różnego rodzaju, zazwyczaj kolorowanek opierających się o mandale. Przechodzimy dalej. The Power of a Praying Girl Coloring Book, czyli książeczka katolicka, to jest kolorowanka przedstawiająca cytaty z Biblii do pokolorowania po prostu. Tak jak tutaj widzicie. Thank you God that you hear my prayers. I do pokolorowania. dziesięć dolarów. Jaki tutaj mamy ranking B S R? Mamy A plus, ciekawie przedstawiony. Mamy tutaj o autorze. Mamy inne produkty tego autora, co też zachęcam wam, Was, żebyście robili. Pozycja B S R sześćdziesiąt trzy tysiące osiemdziesiąt stron, cena dziesięć dolarów, jak wspominałem, więc sprzedaje się bardzo dobrze, a jest w przedsprzedaży. Będzie dopiero ta mm, oficjalna cena zaprezentowana trzeciego maja. Ok, Eid Mubarak Coloring Book for Kids, czyli znowu tutaj y, nisza sezonowa, y, y, święto islamskie, kolorowanka, bardzo, y, bardzo taka, bym powiedział, nieciekawa. Ciekawy produkt, bardzo ktoś się może nie przyłożył zbytnio do tego, do tego produktu, ale się sprzedaje ten produkt dobrze, bo ranking osiemdziesiąt tysięcy o tym świadczy, ma tylko pięćdziesiąt dwie strony, kosztuje pięć dziewięćdziesiąt dwa. Możecie sobie tą niszę oczywiście sprawdzić, co ja teraz nie omieszkam uczynić. Wchodzimy sobie tutaj, widzimy, że jest sześćset osiemdziesiąt siedem produktów w kategorii Books. Możemy sobie sprawdzić, czy te produkty się tutaj sprzedają. W kategorii All Department mamy tych produktów siedemset dziewięćdziesiąt dwa, więc ta różnica jest niewielka. Ok, przechodzimy dalej. Mamy Butterfly Coloring Book for Kids, czyli kolorowanka o motywie motylków. Bardzo fajna kolorowanka, ładnie zrobiona okładka. Taka naprawdę pod dzieci widać robiony produkt. Monotematyczna, tutaj wszystko opiera się o te motylki. Mamy fajnie zrobiony opis, jak widzicie, na temat kolorowanki również można się rozpisać. Co tutaj mamy? A plus zrobiony również bardzo ciekawie, bardzo tak kolorowo jest tutaj w tym A plus. To mi się podoba, bo jest to produkt dla dzieci. Ranking B S R jest sto tysięcy, więc sprzedaż też jest tutaj regularna. Moi drodzy, przechodzimy do mm, tego produktu, który nie jest New Releases, ale chciałem go Wam pokazać, dlatego że ten autor ogólnie robi bardzo fajne kolorowanki, ma bardzo ciekawe pomysły na te kolorowanki i zachęcam Was, żebyście po prostu sprawdzili sobie, co on tutaj tworzy. Zobaczcie, jakie on robi okładki.
Jakie on robi wnętrza, jak, to, jak te kolorowanki oryginalnie wyglądają. Tutaj to jest nie do podrobienia tak naprawdę. Ranking tutaj też świadczy o bardzo dobrej sprzedaży, bo to jest osiemnaście tysięcy ranking B S R i naprawdę zachęcam Was do zerknięcia sobie na stronę tego autora, to jest pan Hampson, i w szczególności właśnie zachęcam do tego, żeby sprawdzić sobie tą serię, tą serię właśnie tych kolorowanek, które tutaj, które tutaj ewidentnie wyróżniają się na tle innych. Moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że zainspirowałem Was do działania. Mam nadzieję, że zaczerpnęliście tej inspiracji przy niedzieli. Życzę Wam spokojnej niedzieli. Odpoczywajcie. Na razie, pa pa.